Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test nowego transmitera F M firmy Xblitz modelu X pięćset pięćdziesiąt, który jest nie tylko transmiterem, ale i szybką ładowarką na U S B. Sprawdźmy, czy warto wydać na niego sto dwadzieścia dziewięć złotych. Film powstał we współpracy z producentem, ale polegała ona tylko na przygotowaniu i publikacji recenzji bez wpływu na treść. Startujemy! X pięćset pięćdziesiąt znajduje się w niewielkim opakowaniu, gdzie mamy oczywiście transmiter, a także instrukcję obsługi w języku polskim, wszystko, czego można się w takim sprzęcie spodziewać. Urządzenie jest bardzo dobrze wykonane, konstrukcja jest metalowa, sprawia solidne wrażenie, no i też po prostu ładnie się moim zdaniem prezentuje. Przyciski stawiają odpowiedni opór. Nie jestem tylko zwolennikiem tego, że cały front jest połyskujący, przez co okolice wejścia na kable z biegiem czasu pewnie złapią różne zarysowania. X pięćset pięćdziesiąt nie jest też przesadnie duży, nie mam żadnego innego transmitera, aby porównać na żywo, ale gdy sprawdzałem w internecie, to urządzenia konkurencji często są tutaj bardziej spłaszczone, ale za to szersze, a w Xblitzu mamy bardziej beczkowatą budowę. Przejdźmy teraz do sposobu użytkowania. Montaż jest banalnie prosty, ponieważ wystarczy włożyć urządzenie do złącza dwanaście woltów i już działa. Parowanie z telefonem przez Bluetooth też nie stanowi żadnego problemu. Wciskane krótko, te przyciski boczne służą do zmiany piosenek, a środkowy do pauzowania dźwięku albo ponownego odtwarzania. Gdy ktoś dzwoni, to działa wtedy odbieranie połączenia albo kończenie połączenia. Z Tidalem współpracuje obsługa systemu audio bezproblemowo. Tak samo jest z połączeniami, więc można te rzeczy obsługiwać zupełnie bez sięgania po telefon. Jeszcze dopowiem, podwójne naciśnięcie to ponowne wybranie ostatniego połączenia, dłuższe wciśnięcie podczas dzwonienia to odrzucenie rozmowy. Naprawdę intuicyjnie jest to, to zaprojektowane. Nie podoba mi się za to fakt, że zaraz po podpięciu do zasilania odpala się ten niebieski pierścień, którego nie udało mi się wyłączyć i wygląda on po pierwsze tanio, a po drugie podczas jazdy w nocy może też przeszkadzać. Gdyby ktoś jednak chciał puścić swoją muzykę z pendrive'a, to niestety nie ma takiej opcji na żadnym z portów, nie są one wykrywane jako źródło dźwięku. Porty U S B służą zatem wyłącznie do ładowania, a szkoda, ponieważ pendrive'y to wciąż najpewniejsze źródło dźwięku w samochodach, no ale przynajmniej to ładowanie jest szybkie, ponieważ na U S B C mamy Power Delivery z mocą do trzydziestu watów. Mam właśnie taki telefon obsługujący tę moc i Power Delivery i kabel, który pokazuje, jaka ta moc jest realna i widać, że wyciągany jest praktycznie maks, więc szybkie ładowanie jest. Na U S B A mamy za to Quick Charge z mocą do osiemnastu watów. Niestety tutaj już kabla mierzącego moc nie mam, ale mam za to drugi kabel, I sprawdzę, jak spadnie moc na Power Delivery, gdy podepnę drugi telefon. Drugi telefon już się ładuje, a pierwszy wciąż ładuje się z taką samą mocą jak przy podpięciu tylko jednego urządzenia, zatem te deklarowane moce nie są łączne, a dla każdego z portów niezależnie, tak jak powinno być, więc jest naprawdę dobrze. Jako że transmiter już pokazałem z każdej strony, to omawiając go dalej, posłużę się po prostu losowymi przebitkami z moich jazd samochodami, będzie tak sądzę milsze dla oka. Pod kątem jakości dźwięku urządzenie radziło sobie bez zarzutu, to znaczy puszczając muzykę z serwisu streamingowego nie odczuwałem różnicy pomiędzy Xblitzem a bezpośrednim przesyłem dźwięku przez Bluetooth do systemów samochodu, bo i tak mamy tutaj kompresję generowaną właśnie przez Bluetooth. Wciąż jest to jednak dodatkowe urządzenie i pośrednik w przesyle, więc osoby posiadające nowsze samochody z łącznością bezprzewodową, a zwłaszcza z Android Auto czy Apple CarPlay, nie mają sensu dokupywania jeszcze transmitera, bo dubluje on funkcjonalność. Ale jeśli ktoś ma trochę starszy samochód, wyposażony po prostu w radio F M, ewentualnie wejście U S B, to wtedy już X pięćset pięćdziesiąt będzie dużym ułatwieniem, bo jest naprawdę wygodnym sprzętem, który może siedzieć w gniazdku dwanaście woltów cały czas, bo ma zabezpieczenie, aby nie rozładować akumulatora, a przez to, że oferuje też wydajne dwuportowe ładowanie, to realnie wcale tego gniazdka nie będzie zajmował, o ile ktoś oczywiście nie musi podłączać do niego jakichś bardzo specjalistycznych urządzeń, nie pozwalających na podpięcie po U S B. X pięćset pięćdziesiąt ma też wbudowany mikrofon, którego można używać do prowadzenia rozmów przez zestaw głośnomówiący, aby nie musieć wyciągać telefonu z jego wbudowanym mikrofonem z kieszeni. Gdy zrobiłem testową rozmowę, to osoba po drugiej stronie słyszała mnie bardzo dobrze, ale obecny był u niej lekki pogłos, to znaczy słyszała też siebie, więc ta funkcja akurat idealnie nie działa, ale alternatywą jest po prostu ustawienie, aby to telefon zbierał nasz głos, a transmiter tylko wysyłał głos rozmówcy na głośniki, ewentualnie założenie słuchawek i wtedy echa już nie ma. W tej kategorii urządzeń trudno jest wymyślić coś spektakularnego, a też był to pierwszy sprzęt tego typu, który testowałem, więc uczciwie nie mogę powiedzieć, że xblitz X pięćset pięćdziesiąt to jedyny słuszny wybór, jak ktoś szuka transmitera, ale za to z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że to urządzenie, które ze swojego zadania wywiązuje się bardzo dobrze, ma też wysoką jakość wykonania i wydajne ładowanie, zatem jeśli ktoś myśli o takim transmiterze, to testowany model zdecydowanie warto wziąć pod uwagę. I to wszystko, co przygotowałem w tym teście. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak było, to zapraszam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, to zachęcam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!